Tutaj mam mateczniki również bardzo gęsto posadzone, oczywiście za gęsto, natomiast ja z tego korzystam, z tych roślin robię, podobnie jak na tej wcześniejszej rabacie, z tych roślin robię po prostu moje rośliny, które potem trafiają do Was. A tu jest przeogromny, fantastyczny, jeden po prostu też z moich ulubionych Goliat. Jest nieprawdopodobny i za Goliatem jest też coś bardzo, to są prosa heavy metal, ale bardzo zapuszczone przeze mnie. Natomiast nie wiem, czy go będzie widać. Spróbuję. Tu jest przepiękny. W bardzo drobne paski. Naprawdę jest fantastyczny. Potrzebuję troszkę więcej czasu. O, nawet zaczął kwitnąć. Zobaczcie. Kwitnie też przepięknym po prostu złotym kłosem. I to jest to miskant Essentielle. Zanim są posadzone miskanty gracilimusy. Oczywiście, że kwitną. Nie słyszałam, żeby miały problemy z kwitnieniem. U mnie rosną od frontu już naprawdę wiele lat. Kwitną co roku między 5 a 9 właśnie na taki kolor, potem bardziej różowieją. Natomiast tutaj jest posadzony... Cześć, Koka. <laughs> Kotka. <laughs> Tutaj jest posadzone pod słońce, teraz wyszło. Miskant właśnie ten ze złotym kłosem, Vanilla Sky, no jest po prostu boski. Oczywiście pampasowa, która nie zakwitła w tym roku, ale jeszcze zakwitniesz, prawda? Przejdę teraz do frontu i od tej strony na pewno będzie lepiej widać. Tu widać już kłosy z tyłu Goliata, poniżej miskanta Vanilla Sky, a tutaj no, to też jest przecudna odmiana, to jest Silver Spin, miskant chiński Silver Spin. Jest bardzo delikatny, ma bardzo cieniutkie, bardzo cienkie liście, kwitnie na biało i na tym etapie, kiedy już właśnie zaczyna się jesień, przebarwia się na taki, no nie powiem, że bordowy, tak? No ale sami widzicie, piękny kolor. Idąc dalej, tu mam bardzo młodego miskanta Gracilimusa. Bardzo młody, ale też w specyficzny sposób pięknie kwitnie. Obok jest miskant chiński Ferner Osten. On teoretycznie dorasta do 1,80 m i faktycznie nie urósł mi tutaj Nie urósł mi tutaj większy, jest przepiękny, to już jest wybarwienie spowodowane słońcem, jest tutaj non-stop na słońcu, więc wybarwia się, płowieje po jakimś czasie, natomiast no, nie mam teraz możliwości pokazania, to nie jest do końca ten, chociaż już jest blisko. Taki ma bordowy, faktycznie bordowy odcień i to są, nie wiem czy widać, ale to są normalnie warkoczyki, tak? Warkoczyki, dosłownie warkocze, kwitnie w warkocze. To są przepiękne rozplenice Black i Lady U, które w tej chwili wyglądają bardzo podobnie. Tu jest też jeden młodziutki, bardzo młodziutki Gracillimus. Tu jest mała rozplenica Hameln. Jak popatrzymy w porównaniu do tamtych, jest naprawdę połowę mniejsza. Oczywiście miskant Memory, malutki Essentiale, miskant chiński Strictus, ten w paski, znowu mała Hameln i tutaj przecudny, przecudny miskant chiński Memory, który tam był już w poprzednim filmie pokazywany. I on rzeczywiście, musielibyśmy poczekać aż wyschnie, bo jest po deszczu. Te kłosy są perłowe, dosłownie perłowe. A z tyłu <laughs> muszę go pokazać, mój przepiękny Goliat, po prostu niesamowity. Morning Light. Morning Light. Bardzo charakterystyczny do litery V. Tutaj też bardzo młoda sadzonka w zeszłym roku posadzona. Z tyłu jest palczatka, palczatka Red Dragon. Palczatki bardzo się u mnie siały, więc zostawiłam jedną, żeby o niej nie zapomnieć, natomiast faktycznie mocno się sieje. Pokażę jeszcze tutaj, jak pięknie wyglądają, jak się poruszają. Są po prostu cudowne. I tu jeszcze raz piękne, piękne miskanty. Proszę. I ten cudowny Vanilla Sky i Silver Spin.